Witam serdecznie, tu Olo, dzisiaj na kanale parę słów na temat karambitu. Karambitu, który pokazywałem Wam już dwa lata temu. Jest to model D dwieście pięć od H X Outdoor. No i ten nóż, materiał po prostu tamten nabił ponad pięćset wyświetleń. Nie jest to dużo jakoś specjalnie, ale z, z, pod tamtym materiałem zobowiązałem się na to, że po dłuższym stosowaniu, używaniu tego noża wypowiem się na temat właśnie tego noża. Przede wszystkim chciałem podtrzymać te wszystkie rzeczy, które powiedziałem w tamtym materiale, że jest to nóż, który ma specyficzne przeznaczenie i jego budowa po prostu mówi nam, nawiązuje do tego właśnie, do czego ma być ten nóż przeznaczony. Nie będę się powtarzał, odsyłam do tamtego materiału przede wszystkim. Druga sprawa jest taka, że materiał, materiały, z którego zostały zrobione, z którego został zrobiony ten produkt, są naprawdę fajne, wytrzymałe, trwałe i tutaj nie ma żadnego problemu. Śruba, którą tutaj widzicie, to odkręcałem, żeby sprawdzić, jak to się pod spodem tutaj znajduje, ale o tym za chwilę. Nie miałem żadnego, słuchajcie, problemu zarówno z nożem samym, z krawędzią tnącą, jak i z, tutaj z tą pochewką. W pochewce wymieniłem ze względów kolorystycznych tak naprawdę tutaj tą klamrę, bo była czarna, ja sobie wsadziłem taką w kolorze kojot, bo nosiłem właśnie z tej strony, tak żeby to było jakby kolorystycznie zgodne. Natomiast sami widzicie, że to nie jest kolorystycznie zgodnie, bo tu mamy tan, tu mamy jakiś taki Coyote Brown, coś takiego lżejszego kolorystycznie jak Coyote Brown, bo Coyote Brown jest trochę taki ciemniejszy. <coughs> Przepraszam, no i tutaj mamy oczywiście ten czarny kolor. Pochewka przez ten czas zachowuje się i trzyma w taki sam sposób jak od samego początku, więc jest to produkt dobry, wytrzymały i tutaj jakby nie ma żadnych problemów. Nie musiałem tutaj jakoś specjalnie łapać śruby dodatkowe jakieś, czy tutaj wiercić czegoś, żeby, żeby tutaj ten nóż dalej był utrzymywany, bo jest. Więc tutaj sami widzicie, że przez ten czas używania nic się nie zmieniło. Troszkę tutaj, że tak powiem, przycięłem parę razy podczas sadzania tutaj tej głowni, chowania po prostu tego noża do pochewki. Przyciąłem tutaj ten wpust, no ale to jest normalne, tak? Bo mamy akurat tą głownię skierowaną w drugą stronę, tą krawędź tnąca jest po prostu poprowadzona na drugiej stronie jakby głowni i w tym przypadku tego kształtu, zwłaszcza przy dobywaniu noża, ten czubek zawsze gdzieś tutaj przez, jest w stanie nam tutaj właśnie zajechać. Po tym, po, po, po tej pochewce tutaj, przy tym wypuście tej pochewki No, pozostawiając ślady na tym plastiku, no ale po prostu słuchajcie, jak ktoś nie jest y, nauczony, przyzwyczajony, nie ma tego nawyku takiego, tego, tej pamięci mięśniowej, że musi to de, pod delikatnym łukiem wyciągać, no to coś takiego będzie się działo, tak? Więc tutaj no, trzeba mieć trochę cierpliwości właśnie do tego, żeby pokonać te takie jakby swoje stare nawyki związane z innymi nożami, z tymi nożami, które mają tą krawędź tnącą położoną od strony tego brzuszka, a nie z drugiej strony, tak? Słuchajcie, sam karambit, no tutaj tą cierpliwość właśnie też trzeba przełożyć na używanie tego noża, bo ciężko się tym edecuje tak naprawdę, przynajmniej na początku, kiedy nie mamy, kiedy mamy te nawyki zrobione właśnie, tak jak już wcześniej wspomniałem, i trzeba z nimi walczyć, bo tutaj krawędź tnąca znajduje się właśnie od tego łuku wewnętrznego, co jest w niektórych przypadkach takie nieoczywiste i, i nielogiczne, natomiast no, idzie się do tego przyzwyczaić. Tak samo jak ciężki temat to jest ostrzenie tego noża, ponieważ taką zwykłą, takimi zwykłymi kamieniami płaskimi e, możecie doprowadzić do sytuacji, że zniszczycie taki kamień albo zniszczycie e, po prostu krawędź tnącą. E, z czym to jest związane? Z tym, że tutaj przy, przy ostrzeniu na takim płaskiej powierzchni, szerokiej bądź wąskiej, ale cały czas takiej płaskiej powierzchni, e, dochodzi do sytuacji, w której dwa punkty tak naprawdę stykają się z tą krawędzią e, tnącą, tak? Co to powoduje? Powoduje jej uszkodzenie tak naprawdę, bo nie jesteśmy w stanie skupić się na prawidłowym prowadzeniu noża, co właśnie może albo spowodować uszkodzenie tego kamienia, czyli on tutaj zetną się po prostu te, te, bok, te boki i kamień się zrobi taki półokrągły, albo uszkodzimy tą krawędź tnącą. Więc takie zwykłe kamienie no nie bardzo nadają się do ostrzenia. Natomiast do ostrzenia nadaje się coś takiego, taki pręt, słuchajcie, z kamieniami. Tu mamy akurat pręt z diamentami. Chodzi o to po prostu, żeby była jedna krawędź styku z tą krawędzią tnącą i jesteśmy w stanie sobie po prostu, wiecie, jesteśmy w stanie sobie po prostu podostrzyć po prostu tą, ten nasz łuczek, tak? Tu się jeszcze może sprawdzić Triangle, zdaje się, ta osełka od Spyderco, ona ma dwa, dwa takie pręty wymienne i tam też się przejeżdża nożem po prostu po takich prętach. One mają przekrój trójkątny i zdaje się ta krawędź, ten, ten, ten kąt od trójkąta właśnie służy nam właśnie od tego, żeby, żeby po nim przesuwać tą krawędź tnącą w celu jej wygładzenia. No i to też będzie działać tutaj właśnie jako osełka. Więc ostrzenie, używanie tego noża no wymaga cierpliwości, wymaga troszkę innego podejścia niż taki standardowy nóż, <clears throat> który, który najczęściej nosimy w, w kieszeni. Ostatnią rzeczą, którą chciałem Wam powiedzieć, to jest, to są te okładki, śruby. Przede wszystkim, słuchajcie, te śruby, one są klejone, więc ich odkręcanie jest no, utrudnione, tak? Jest utrudnione.
Akurat zdaje się od tej strony są te, te śruby. I tutaj spróbujemy sobie, że tak powiem, odkręcić, zobaczyć, co tu się znajduje pod spodem. Ja tego wcześniej nie robiłem, bo nie miałem takiej potrzeby, ale sami widzicie, słuchajcie, że te śruby, one tutaj mają właśnie jakiś taki klej anaerobowy na sobie, więc no, są w jakiś sposób zabezpieczone przed tym, żeby one nie wypadły. No i tak się też wydarzyło, tak? Znaczy nie doszło do takiej sytuacji właśnie, że one się tutaj mi rozkleiły. I teraz mam trochę lipę, bo yy, postaramy się, tego środka nie mogę rozkręcić, ale postaramy się wypchnąć. No, jest, jest ciężko tutaj właśnie pod tym względem. No, to trzeba tak zrobić. O, dobra, zobaczymy teraz, czy da się przekręcić e, tą okładkę z jednej i z drugiej strony. Bo słuchajcie, ten środek jest zaklejony, musiałbym z dwóch stron kręcić i nie wiem, czy bym nie zerwał tej śruby. Także tutaj postaram się jeszcze tą tutaj wyciągnąć i zobaczymy, czy, czy ta konstrukcja jest odchudzona. O, słuchajcie, tak wygląda, słuchajcie, ten, ten cały pivot tu w środku, tak? Ta, ta śruba z drugiej strony. No to jest dosyć duża, dosyć duża, długa śruba. Dobra, zobaczmy, czy to da radę przekręcić. Nie, jeszcze nie da rady przekręcić. Tutaj to wyciągniemy. I teraz, o, teraz jest, jesteśmy w stanie to przekręcić. I tak jak widzicie, słuchajcie, nóż nie jest odchudzony w żaden sposób. Ma tylko otwory właśnie na tą, na tą śrubę i to jest wszystko, tak? Więc tak wygląda mniej więcej tutaj ten cały um, tank, który znajduje się pod tymi okładkami. Gdyby był tutaj odchudzony, wiadomo, że ten nóż zyskałby parę gramów na tym, żeby był lżejszy. <clears throat> No i wtedy nie byłby taki odczuwalny w kieszeni, bo zdaje się, on waży coś razem z pochewką ponad dwieście gram. Moim zdaniem jest to dosyć dużo. Tym bardziej, że to sobie później poskładam akurat. Tym bardziej, że słuchajcie, zobaczcie, jak on się prezentuje w przypadku noża, który już widzieliście na kanale, czyli tutaj mamy tego Z D sto siedem, też z tej firmy, też z H X Outdoor, i on jest akurat wykonany z D dwa, ale też materiały, zdaje się, Z dwa były na kanale o tym nożu. Ja tutaj też robiłem tego liner locka wewnątrz. Też zdaje się jest o tym materiał, więc zapraszam, jeżeli ktoś nie widział. I zobaczcie, gabarytowo to są bardzo zbliżone dwa noże do siebie.
Może w ten sposób. Głownia, słuchajcie, tu mamy dziewięćdziesiąt milimetrów krawędzi tnącej i tutaj zdaje się też jest coś koło tego, tak? Czyli ten element roboczy w tym nożu akurat w tych dwóch nożach wypada praktycznie identycznie. Przy tym, przy czym ten kosztował niecałe dwie stówy, ten kosztował chyba <laughs> sześćdziesiąt złotych, zdaje się, jakoś zapłaciłem za niego. I teraz ten jest wykonany z dziewięć C R osiemnaście M O V, a ten jest wykonany z D dwa. Przy czym tutaj, słuchajcie, ten nóż był stosowany szeroko, cały czas jest w sumie stosowany szeroko przy, no i klip tutaj przez, przerzuciłem do góry, nie, niż tutaj jest tip up teraz. Słuchajcie, ten nóż jest szeroko stosowany w kuchni, no bo zobaczcie, pełny płask, głownia taka typowo, typowo spiderkowa razem z tym otworem fajnym. No fajnie ten nóż się używa i tutaj rdza mi wyskoczyła, <laughs> zobaczcie, na tym stonewashu. Ciekawe dosyć, natomiast ten nóż też był używany kuchennie i też kroiłem cy-, cytrynę nim. Też, no ja zawsze staram się dbać o noże. Po używaniu je obmywam, osuszam, tak, i one wtedy lądują, jak gdzieś przetrzymuję nóż dłużej, no to wtedy smaruję jakimś olejkiem, głownie tak, żeby po prostu tutaj odciąć dopływ tego tlenu, tak żeby się nie utleniała ta stal. No a tutaj w tym przypadku, zobaczcie, nóż umyty, wsadzony do kieszeni. Spodnie, słuchajcie, wrzuciłem na tydzień gdzieś do szafy, bo nie wiem, gdzieś do szkoły jechałem, zdaje się, i, i zostawiłem po prostu przy tych spodniach. No ja nie piorę po jednym używaniu spodni, tym bardziej, że nie wiem, nie, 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 nie tarzałem się w błocie, ani nie upociłem się jakoś czy coś w tym stylu, więc ten nóż po prostu sobie przez tydzień w szafie przeleżał i jak wyciągnąłem nóż z szafy, to się okazało, że tutaj jest rdza po prostu, tak? Nie wiem, czy to będzie widać, bo słuchajcie, tak jak sami widzicie, nóż jest brudny, bo yy, ostatnio chyba nim kawę mieszałem, yy, ale tutaj właśnie mamy rdzę, tutaj w tym miejscu akurat. Więc no ta D dwa może rzeczywiście jest D dwa, nie? Jak myślicie? W każdym bądź razie na pewno tutaj jakiś węgiel w tej stali się znajduje, co ułatwia w, w rdzewieniu. Natomiast tutaj te śruby są poklejone. Zaraz będziemy je montować tutaj z powrotem, skręcać ten nóż. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że materiał Wam się podoba. Napiszcie, czy Wy używacie karambitów, czy kupiliście w ogóle ten model, ten dwieście zdaje się pięć. Jakie może Wy macie jakieś swoje tutaj spostrzeżenia odnośnie właśnie tej konstrukcji? Chętnie poczytam. Słuchajcie, od tamtej pory jakoś za dużo tych konstrukcji takich noży <clears throat> ze stałą głownią typu karambit nie pokazało się na sklepach. Najczęściej są to foldery jednak, no bo łatwiej je przenosić, tak? Przede wszystkim łatwiej je przenosić.
I może właśnie dlatego ten nóż jest drogi do tej pory, ponieważ po prostu nie ma konkurencji jako takiej. A jeżeli już się coś pokazuje, to te krzywizny, one są tak jakieś futurystyczne, pozakręcane czy coś, że aż takie mega odpustowe, w związku z czym no, ludzie wolą jednak takie bardziej wyważone produkty, projekty niż, niż jakieś takie właśnie science fiction, tak? Dobra, słuchajcie, ja Wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Sekcja komentarzy jest dla Was. E, jeszcze raz proszę sprawdźcie, jeżeli nie oglądaliście tutaj materiał o tym nożu, e, materiały o tym nożu, jeżeli Was będzie interesować. E, niedługo pojawi się nowy nóż. Właśnie dokonałem zakupu, bo teraz jest, zdaje się, jakaś przecena na AliExpress. E, tym bardziej, tym razem będzie to F N Grow, e, też z głownią stałą. E, I to też będzie taki nóż typu fighter trochę, bo ja widziałem już podobne głownie w różnych szkołach właśnie nauki nożem, walki nożem i no, może być ciekawy materiał. Także do zobaczenia, trzymajcie się, hejka.